Sam Krzysztof Jackowski boi się 2024 roku. Zobaczył w swojej wizji wstrząsający obraz. Aż ciężko uwierzyć. Krzysztof Jackowski jest z najpopularniejszych polskich jasnowidzów. Jego przepowiednie dotyczą tematów społecznych, politycznych, ale również indywidualnych, a nawet pogodowych. Tym razem profeta z Człuchowa podzielił się z fanami zupełnie nową wizją, w której odniósł się do wydarzeń, które mają się stać na wiosnę przyszłego roku. Nikt nie mógł się spodziewać, że Jackowski odwoła się do tego nazwiska podczas swojej przepowiedni. Krzysztof Jackowski podzielił się nową wizją na 2024 rok. Wielkimi krokami zbliża się rok 2024. Wiele osób zastanawia się, co tym razem przyniesie przyszłość. Okazuje się, że na ten temat wypowiedziała się sama Baba Wanga. Popularna mistyczka wskazała, że przyszłość maluje się w czarnych barwach. Jej przepowiednia na nadchodzące miesiące nie była zbyt optymistyczna. A jak na ten temat wypowiedział się inny znany jasnowidz, Krzysztof Jackowski? Profeta z Człuchowa przez lata zgromadził wokół siebie mnóstwo fanów, którzy wierzą w każde jego słowa. Przepowiednie Jackowskiego niejednokrotnie się sprawdziły, choć w innych przypadkach jego słowa były dalekie rzeczywistości. Do każdej z wróżb należy więc podchodzić z dozą sceptycyzmu. Do tej pory jasnowidz wypowiadał się na wiele różnych tematów. Dotyczyły one zaginięć, ale również wydarzeń na świecie i w polityce. Krzysztof Jackowski wieszczy nieszczęście. Okazuje się, że słynny profeta z Człuchowa postanowił odnieść się do wydarzeń politycznych, które mają rozegrać się w nadchodzącym 2024 roku. Według wizji Krzysztofa Jackowskiego do decydujących zdarzeń ma dojść w kwietniu. Według jego słów Polska ma stanąć w obliczu głębokiego kryzysu. Nieważne, kto ten rząd sklei. W kwietniu będzie pierwszy głęboki kryzys. I to wcale nie będzie przez prezydenta, tylko przez marszałka Hołownię.
To jest nowy kwiatek, on jest świeży, wyznał Jackowski w wywiadzie z Super Expressem. Na scenie politycznej w Polsce ma dojść do konfliktu, który będzie stopniowo narastać. Jasnowidz przewidział, że wielu polityków będzie zazdrosnych o pozycję Szymona Hołowni. Tymczasem marszałek Sejmu będzie wiązać wielkie nadzieje ze stanowiskiem Donalda Tuska. Co dokładnie zobaczył Krzysztof Jackowski? Krzysztof Jackowski o nadchodzących wydarzeniach na scenie politycznej w Polsce. Według słów Krzysztofa Jackowskiego Szymon Hołownia ma nadzieję zostać premierem Polski. Zdaniem jasnowidza Donaldowi Tuskowi ma marzyć się emerytura. Jest przebojowy, jego popularność będzie rosła, on by bardzo chciał tę wisienkę na torcie. Hołownia mu to zabierze, twierdzi profeta. Faktem jest, że Szymon Hołownia zyskał w Polsce popularność dzięki swojemu występowi jako prezenter w programie Mam Talent. Prowadzenie popularnego show do dziś jest mu wypominane, choć nie da się ukryć, że obycie medialne pomaga marszałkowi w pełnieniu nowych obowiązków. W ostatnim czasie jego słowa niejednokrotnie trendowały w mediach społecznościowych. Do tego faktu odniósł się Krzysztof Jackowski. Teraz ta popularność Hołowni wywoła zazdrość u innych. Wszyscy będą podkreślać swój indywidualizm. Ich porozumienie będzie kruche, podsumował jasnowidz w wywiadzie.